Ja dalej czekam na Prison.
W innym życiu.
Z odpowiednimi ludźmi.
Właśnie, potrzebujemy Pro Huntera tutaj. No znowu parabiotyczny, no co jest?
Bez kitu. Szkoda, że nie będzie available w naszych godzinach.
No dzisiaj obiecałem mu overka. O, może z nami pograć, bo my chcieliśmy się podepresować.
O. No. A co z Kacprem też? Czy dzisiaj Kacpra nie ma?
Oj, Kacpra to nie będzie aż do późnego lutego.
Żartujesz.
No, bo tak, kurde, mu wypada robota, że... O! No i to, co tygryski lubią najbardziej. Where are you?
O, no to...
Where are you? Where are you? How old are you? Kurwa. Where are you? K.
O.
A.
H.
Hall. W korytarzu.
Hol.
Goodbye.
Hol. Wa.
Czekaj. O.
To nie oni.
How old are you?
IMF 5.
O, 18.
To nie jest high od razu.
Goodbye.
Twinsy są w puli.
No i dobra. Tutaj jest, w korytarzu. No tu nawet drzwi otworzył.
No.
No to co, masny Benie, idź po itemy, ja tutaj kostki poszukam. Przecież kurwa, ja nie wiem, zobacz moją psychę, czy tam mi nie siedzi. Może być kurde nieciekawie.
Ona nie siedzi. Ona stoi.
O! Jezus Maria, Horus! Dziękuję za 5 zł, ale Horus!
<laughs>
O!
Jezu, dźwięk jego straszonego.
Chryste Panie!
Dźwięk po prostu, jak ty się boisz, to jest miód na moje serce.
Ej, no przestraszyłem się w tym momencie, naprawdę. O!
Dobra, powiem ci tak.
Dziękuję.
Nic ci nie powiem.
Dziękuję za zawał. Dzień dobry wszystkim.
<laughs>
O. Teraz szukamy odważnego, który... Bierz kamerę? Nie wziąłeś. To ja wezmę.
Ja się wziąłem kamerę i ją niosę. Krzysiu, nagrywam.
O. <laughs> Krzysiu, nagrywaj. To jest Krzysiu.
<laughs> Krzysiu.
Krzysiu jest smutny.
Smutny.
<laughs> O, takie rzeczy. Zaraz niech jeszcze roju ci przyjdzie, rzuci ci kurde 4 dyszki i będziesz miał dopiero dźwięk, kurde straszny.
<laughs> Wiem. Twój najgorszy koszmar każdego Sylwestra.
Zgaś światło, pogadam.
Nie.
Are you here? Are you close? Are you French? Are you pizza? Are you here? Are you there?
Dobra.
Are you friendly? Are you here? Are you close? Are you French? Are you here? Are you there? Are you close? Are you friendly? Are you here? Are you there? Wygląda na to, że go nie ma. Wyszedł z domu.
<laughs> Został Ghostbusterem, tak jak my.
Dobra, przestawię jedną kamerkę.
Nie wiem, to tobie wysyłam na TikToku tego? Ducha, co wszedł do wana?
O! Nie kuś? Będę kusił. Ona... Nie no, tak naprawdę to od tego, od 21 zł masz po prostu najstraszniejszy dźwięk, jaki się da <laughs> chyba wymyślić. To jest koszmar każdego młodzieniaszka.
Czemu każdego młodzieniaszka?
No bo wiesz, kto jest na tym, na dźwięku.
<laughs> Białe spodnie.
<laughs> Dobra, ja może kamerę sprawdzę, bo tak... Weź tam parabiotycznym popatrz.
No i nie idę z krzyżem na plecach, jak pewien Mesjasz.
Kochanieńki. Już. Tylko teraz pytanie, gdzie ten śmieć jest? Dobra, oni to nie jest, to od razu wykreślę. A, krzyże rzucasz mądrze.
Gdzie jest krzyż?
Nie wiem. Ale mamy, ja powtórzę, mamy 4 progi donatowe, od 1 do 5, od 6 do 10, od 11 do 20 i 21 do 50. A potem są już normalne muzyczki.
Bo nie kazał mi wymyślić na tyle.
No.
Bo powiedział, że nikt i tak tego nie wpłaci.
No właśnie. <laughs> 20 zł to jeszcze ktoś mógłby się porwać, nie?
<laughs>
Ale więcej to nie przewiduje. Więcej ustawa nie przewiduje.
No też tak myślę.
Dobra, nie widzę nic takiego.
Parabiotic microphone.
Idę książki zanieść i ten lightsabera.
Nie wiem, ile mam psychy, ale kusi mnie wziąć OJ i się spytać, czy on tam jest.
70 coś miałeś.
Jest gdzie indziej.
Na samym końcu, no.
Wypadałoby zapytać teraz faktycznie. Bo on może być tu.
A na Spirit Boxie ci odpowiadał? Nie odpowiadał, nie?
Nie. Najpierw się dowiedzmy, gdzie on jest. A ja popatrzę orby.
Dobra, ja tu rzucę tego.
Orb? Tutaj jest.
Dobra. O, Rajczu Obakę.
Przestawmy się z wszystkim.
Mhm. Czekaj, idę jeszcze po tego. Po drugą partię smudge'a i zapalniczki, nie? Dla ciebie.
O!
Ło!
Ja pierdolę, Horus!
<laughs> Jest!
Jezu!
<laughs>
Dziękuję.
Był Zenek. <laughs> Masz mi Ajko stanął w gardle, nie?
O, jeez. Zawał. Zawał, ja pierdolę. Nie wchodź, ja pytam go. Are you here?
Mhm.
Are you close? Are you French? Are you pizza? Are you here? Are you friendly? Dobra, nie gada. Chryste Boże, Panie.
Dobra, to stercz z parabiotykiem.
Horus, ty chory pojebie. Nienawidzę cię. Ale uwielbiam cię. Dzięki za 4 dyszki.
Zenek będzie ci śnić po prostu.
No chłop, kurde, ja myślałem, że on faktycznie 21 jak coś rzuci, żeby było, a ten 4 dychy od razu. Pojebany.
<laughs> O Boże, dobra.
Weź książki przestaw.
Czekaj. Are you here? Are you close? Jest, jest tutaj, dobra.
No. Goodbye, nie?
Goodbye. Goodbye. Goodbye.
Oła. Moje serce. O! Rzucił. Misiem rzucił.
Gari, gari.
No.
Czy co, mamy tylko IMF-a i orby?
No tak, no to... Patrz. Writingu nie będzie, freezingu nie będzie, spirit boxa nie będzie, projektor może być ewentualnie albo fingerprinty.
Ty no. No ale tak patrzysz, to Dots ci nie przebiegał, no to może Dotsa nie będzie.
Ja bym popatrzył na kamerze.
No to wtedy musiał być fingerprinty. Tylko by musiał touchnąć dorsów.
I teraz jeszcze pytanie, kto odkryje, co jest na progu 10 do 20, nie? Znaczy 11 do 20. To jest ostatni nieodkryty jeszcze próg.
Nobody!
No one cares. Fuck you. Can you speak to me?
Speak to me. 1, 2 coś było. O! W okno popukał.
Beat Sabera tam?
Fingerprinty.
No to obakę. No to obejk. No to tylko sól ci przyniosłem i idziemy po aparat i sesja zdjęciowa.
No to... Co mi zapierdalasz ten napad? Co ty już chciałeś go wynieść? Ja chciałem iść zrobić zdjęcie tego, a ty mi go zabrał, no.
A? Ja też bym chciał.
No to teraz to sobie, wiesz, idź zrób.
Dobra, to masz, to masz, to masz.
No myślałem, że już pójdziesz zrobić. Dobra, dwa zdjęcia, bo interakcja, nie? A tutaj smadże widzę rozłożyłeś, cwaniaczku. No to co?
Co jest śmieszne? Zrobić fingerprinty i jest drugi pusty.
Razy dwa? Nie ma interakcji?
Pusto. Jak u mnie w głowie.
Ciekawe. To akurat dziwne. Ale ten Zenek co wleciał <laughs> na grubo. <laughs> Ojej.
Po chuj ja biorę kamerę, kurwa.
Nie wiem, ale musi nam sanitka zlecieć. I parabiotycznym musimy wykryć śmiecia.
No to...
Ale obakę w każdym razie.
Wziąłem drugi aparat.
Ja też mam aparat.
Nie. Parabiotyki nam z psycha ma zlecić, tak? No to światełka wszystkie.
No to że popytamy najwyżej.
Albo, że popytamy.
Zdjęcie ducha mamy? Nie mamy. To fajnie jakby się nam objawił. Nie mówiłbym nie.
Dobra. Rzucę na komodę od razu aparat.
Dobrze, dobrze. Nie no, nie zbijaj jeszcze psychy, zróbmy stópki.
No dobra. To gdzie jest Saul Goodman?
No to kładź stopy.
No to...
Ty, czy on otworzył drzwi tutaj?
Tak, otworzył drzwi. Tak, otworzył drzwi.
Uuu! No to dwa zdjęcia, gridujemy, nie? Fingerprints interakcja, dobrze.
O, 6 palców jest? Czy mi się wydaje? Tak, jest 6 palców, patrz.
No jest.
Pokazał to. Dawno tego nie widziałem.
Dobra, jeszcze zdjęcie ducha.
Jak tu dotyka, ty. Teraz 5 palców.
O.
Ale frajer drugą ręką dotknął.
Ty pan, no przemieścił się.
No to wychodzi. Ty jak rzuca teraz.
Tam rzucił.
The fuck?
On teraz na korytarzu jest.
Aha.
Proszę bardzo.
To jest puste. Gdzie jest druga sól? Tu jest...
Can you show yourself?
Nie wiem, tu też rozstawię sól po prostu, bo... Tak, tutaj jest, patrz, bo tu stopuje.
I would love to see your face. Come on, show me your face.
O. Ty, wraca tam do pokoju, zobacz. No, zrób tu zdjęcie.
Ale mamy full pakiet zdjęć, jeszcze zdjęcie ducha.
Aha. Czyli w sumie bardziej value zdjęcie.
No ta. O, tutaj znowu wdepnął.
O! No to kurde, ten duch. Powiem.
Szedł za mną.
No. Followował cię.
O kurwa. To jest hunt?
To jest hunt. To jest hiding, to jest hiding.
O nie. Jezu, proszę, nie zabij mnie. Proszę nie. Dobrze. Żyję. Żyję, żyję.
Ja też żyję, do mnie wlazł tutaj. Poszedł w pizdu.
Kurwa, co nie są to NASCAR, że tu tak te kółka robił?
No. Dobra. Ja już chciałem zdjęcie pykać, ale sobie pomyślałem, że no przecież to jest ten.
No. Jezu, jaki on teraz agresywny jest.
Ty bierz smudge'a w łapę, bo to się nie skończy dobrze.
No, nie zdążyłem.
I parabiotyka najlepiej, żeby jeszcze posłuchać go, nie?
No. Tylko gdzie ten parabiotyk leży? Weź zapal światło na chwilę.
Tam w pokoju. Tam w pokoju. Tam w pokoju go rzuciłem.
Tak?
Go będziesz widział, bo on tak się na jasno świeci. Kurde, Horus co dzisiaj wjechał. 46 zł w ogóle dzisiaj zarobiony, nice. Bardzo mi miło. Jesteście kochani.
A gdzie dokładnie żeś go rzucił? Bo to właśnie go nie widać.
W tamtym pokoju.
W tym pokoju, gdzie on był, tak?
No, zapal sobie światło, to zauważysz.
No nie wiem, no chyba diabeł czapką go nakrył, kurwa, bo...
Diabeł ogonem nakrył?
Czy go ogonem właśnie, bo... Kurwa go nie widzę, no.
Patrz, tutaj leży, pod kamerą.
A, no to widzisz.
Gdzie on się zrespił, ty cholera, całe te.
No właśnie nie wiem dokładnie, chyba w tym pokoju, albo w tym roku.
A ja ostatnio właśnie na tym, na live u Roya namawiałem go, żeby ten, żeby kupił Phasmophobię.
Aha, no i?
I pograł. No i tak namawiali go tam. Czy mi się zdaje, czy to Nejcik wpadł, sądząc po reakcji Horusa na DC. No wleciał Horus tutaj. O, Przewiń se live'a tak do początku tego Investigate'a, nie? <laughs> O!
Pierdolną laciem.
No! Z oken laczen.
Z oken laczem, żebyś wiedział. Szkoda, że jakoś nie chce chuchnąć do tego parabiotyka. O kurwa. To jest duch? Nie!
Nie!
O, to jest hunt! To ja umieram. Chodź tutaj.
Masz sticka?
Mam.
To co, Horus, chcesz powtórzyć dla gamera? <laughs> Nie masz już, tak?
Ja tak wyjebam.
Schowaj się głębiej we mnie. Nabij się na pal.
Ale twardy.
Nie mamy już tapsów? Nie no, mamy, ale... Co?
Nic, nic.
Mamy, ale... <laughs> Reakcja gamera XDD. Piękna reakcja.
Ej, dobra, teraz możemy wziąć pilsy, żeby mu jeszcze cyknąć fotkę, no. I weź sobie smudża.
<laughs> Dobra. O, jeszcze dwa w zanadrzu.
No sanity nie było, ale nam właśnie chodziło o to, bo mieliśmy tego kłościara, nie? Tutaj 25 sanity. Plus chcemy zdjęcie duszka walnąć, bo tego nam brakuje.
No, no, no.
I będziemy mieli pełnego investigatora. Gamer, rzucaj 21 zł i będziesz widział. <laughs> Jaki donation sound. O, dalej lecę pisać książkę. O ty kurde, pisarzu miłości. Pisarz miłości, mówię.
To, ale Walaszek zajebał. Are you angry? Are you here? No. Are you here? O kurwa! Uciekaj, Sylwek!
Ja wiem.
O, wraca się. A dziwko!
<laughs> O.
Dobra, po smudżu. Cześć! Na drugą rundę.
<laughs> Na drugą nóżkę. <laughs> Na drugiego bolca.
A co zabawne tego, nie zmienił kształtu jeszcze. Na przykład.
No, faktycznie. Ale to podczas hunta.
Bo cały czas jestem babką.
Podczas hunta byś musiał go obserwować.
Mhm. Nie chcę mi się z nim lupować. Pierdolę, nie chcę umierać.
6,6% szansy, nie?
Aha. 6,66.
Po. Kurwica.
Sisi.
Czyli jednak spytałeś dwa razy o to samo i się rozpadła.
Aha.
Dobra. Can you show yourself?
Jak domek skarb.
I want to see your...
O nie!
Mam.
Masz go? Essa.
Dobrze. Udało się pełny
Drugi raz się pojawił, ty. Co on?
On, nie. Nie wiem.
Nie Hunt. On się drugi raz pojawił po prostu.
O, pierdykam. Ale pani razu smudge'a nie musiałem palić na ten hiding spot jest superior.
<laughs> No, ja dwa razy spaliłem.
Dobrze. Idealnie investigate, proszę pana.
No, to mi się podobało.
No też tego jednego zdjęcia oskamowanego. Że interakcji nie dało.
Nie no, teraz musimy nie gridować, po prostu po jednym zdjęciu robić.
Chyba, że no nie wiem, obakę.
<coughs> No nie wiem, co tam ci.
Także ja powiem tak. Nie witałem się na początku, ale jest to odcineczek, dlatego dziękuję za oglądanie. Jeżeli się spodobało, to pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jesteście nowi. No, ten Zenek nie może się obyć bez wrzucenia.
<laughs> Musi być. Jeszcze powinieneś podzielić na rozdziały i go po prostu, wiesz, tak zatagować, że jest ten Zenek tam.
Tak. Także dziękuję za oglądanie tego odcineczka i do zobaczenia w kolejnych i na kolejnych live'ach.
<laughs>
Pa, pa.